Już nie raz opowiadałem Wam o motocyklach, które w pierwszej chwili jakoś nie budzą mojego zainteresowania, nie są to sprzęty w moim stylu, natomiast już po kilku chwilach spędzonych z tym czy innym motocyklem okazywało się, że on potrafi być naprawdę fajny, fajnie spędziłem z nim czas i no może nie na tyle, żeby zaraz się na tego typu sprzęt przesiadać, natomiast ja rozumiem, dlaczego ludzie je wybierają i dlaczego chętnie jeżdżą nimi na co dzień. I dzisiaj o jednym z takich motocykli właśnie Wam opowiem. Cześć, ja jestem Maciek, a dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe Indian Scout. Aha, no i nie doszukujcie się jakiegoś podtekstu, że mam na sobie dzisiaj czapkę Harley Davidson. Ja po prostu przed chwilą jeździłem w kasku z dość wydajną wentylacją i moje włosy nie nadają się do pokazania. Nasz testowy Scout to tegoroczna nowość, wersja Rogue. Różni się od innych modeli Scout, między innymi tym, że ma dziewiętnastocalowe koło przednie, a także nieco zmienioną pozycję. Jeśli chodzi o silnik, mamy tutaj V dwa o pojemności niewiele ponad tysiąc sto, maksymalnie osiąga dziewięćdziesiąt pięć koni i dziewięćdziesiąt siedem niutonometrów. W gamie Indiana to silnik o niewielkiej pojemności, napędzający te nieco mniejsze i powiedzmy tańsze modele. Nie będzie brzmieć, wibrować i posiadać ogromnych zapasów momentu jak te duże fałki, natomiast to, czym nam się odwdzięczy, to fajna, przyjemna kultura pracy, a także ochocze wkręcanie się na wyższe obroty. Silnik sprawia, że motocykl przyspiesza naprawdę żwawo. Mamy nawet wrażenie, jakbyśmy jechali nieco lżejszym sprzętem, niż wynikałoby to z danych katalogowych. I ogólnie nie tylko w kontekście przyspieszenia, ale także prowadzenia się motocykla, mam wrażenie, że jego masy po prostu nie czuć. Mimo tych dwustu pięćdziesięciu kilo prowadzi się naprawdę lekko, chętnie przerzuca się z boku na bok. To zapewne duża zasługa też nisko umieszczonego środka ciężkości.
Ogólnie uważam, że sprzęt mega fajnie się prowadzi. On fajnie składa się w takie szybkie, długie łuki. No jedyne, co nas ogranicza, to te dość nisko umieszczone podnóżki, bo nie trzeba wcale składać się mocno, żeby nimi przytrzeć.
Jeśli chodzi o to przycieranie podnóżkami, trzeba uważać, bo w pewnym momencie może stać się to niebezpieczne. Motocykl, jak mówiłem, zaskakująco fajnie się prowadzi, zachęca do dynamicznej jazdy, jednak gdy przyjdzie nam wziąć jakiś ciaśniejszy zakręt, wtedy może okazać się, że mimo fajnej przyczepności, tego fajnego zawieszenia, które jest gotowe na taką jazdę, moglibyśmy się złożyć nieco mocniej, ale nie mamy takiej możliwości, bo o asfalt zaczynają trzeć nasze podnóżki, a rozbudowane gmole mają zaledwie centymetr zapasu. Efekt jest taki, że mocno prostujemy taki zakręt, a jeśli jest ciasno, nie ma miejsca, czy z przeciwka jedzie samochód, no może się to skończyć słabo. Pozycja na motocyklu jest zaskakująco wygodna, taka fajna, miękka kanapa. Ona otacza nas od tyłu, nie zsuwamy się, nie przemieszczamy podczas przyspieszania czy hamowania. Wysunięte do przodu, szeroko umieszczone podnóżki to coś, co wymaga przyzwyczajenia, jednak daje naprawdę wygodną pozycję. Na kierowcę wymusza to przynajmniej przy moim wzroście pochylenie do przodu. Opór powietrza do prędkości sto dwadzieścia do stu czterdziestu na godzinę także jest całkiem znośny, bo mimo takiej symbolicznej owiewki nasza sylwetka jest mocno pochylona i na naszym tułowiu nie ląduje przesadnie dużo powietrza. Myślę, że motocykl sprawdzi się w takiej niezbyt długiej turystyce, w jakimś lataniu wkoło miasta. Trasa na strzała około sto pięćdziesiąt, dwieście czy trzysta kilometrów nie powinna być przesadnie męcząca. Warunek natomiast jest tylko jeden. Nawierzchnia, po jakiej jedziemy, musi być równa, bo zawieszenie niezbyt komfortowo wybiera nierówności. Nawet te niewielkie łaty czy kolejny na asfalcie dotkliwie odczuwamy na naszych plecach. A przekonałem się o tym, bo po kilkugodzinnej jeździe naprawdę przyjemnie, w takim fajnym komforcie trafiłem na dosłownie osiem dziesięć kilometrów słabszego asfaltu. No i te kilka minut jazdy potrafiło skutecznie zatrzeć pozytywne wrażenie, jakie Scout zrobił wcześniej pod kątem komfortu. Natomiast pod względem precyzji prowadzenia, jak na tego typu sprzęt, myślę, że nie można narzekać. Jeśli chodzi o wyposażenie, nie ma tutaj się nad czym rozwodzić. Dostajemy LEDowe oświetlenie, A B S i to by było na tyle.
Elektronika ograniczona do absolutnego minimum. Mamy tutaj taki całkiem ładny analogowy prędkościomierz, a także nieduży wyświetlacz, który po przełączeniu pokaże nam godzinę, obroty, aktualny przebieg czy prąd ładowania.
Jeśli chodzi o stylistykę, to z pewnością mocna strona Scouta. Wiadomo, nie każdemu tego typu motocykl będzie się podobał, niemniej jednak zupełnie obiektywnie patrząc na ten motocykl, robi on wrażenie, taka agresywna sylwetka, duży, wyeksponowany silnik, minimalistyczna budowa, a do tego dobrze wyglądające to szaro-czarne malowanie, to coś, co przyciąga uwagę.
Jest to sprzęt, którego no nie widzimy zbyt często na ulicach, a nawet w gąszczu chopperów czy cruiserów on i tak wyróżniałby się, bo sprawia wrażenie motocykla bardziej zadziornego o dużo lepszych osiągach. Czasami wśród szczególnie młodszych motocyklistów czy miłośników motocykli sportowych chodzi taka opinia, że sprzęty tego typu to powiedzmy takie motocykle dziadkowe, ale trzeba sobie powiedzieć, że Indian Scout pod żadnym względem dziadkowy nie jest, a swoimi osiągami czy brzmieniem silnika zawstydziłby niejednego średniej wielkości sporta. Tak jak wspomniałem na początku, model Scout to przedstawiciel takich nieco mniejszych i nieco tańszych modeli ze stajni Indiana. Widać taką tendencję i to u wszystkich producentów, że poszukują swoich nisz. Nawet producenci premium bardzo chętnie w ostatnich latach oferują także nieduże, tańsze motocykle. W przypadku Indiana nie można oczywiście mówić, że jest to sprzęt mały czy tani, niemniej jednak przez wielu wielbicieli marki, czy to w przypadku Indiana, czy tak samo Harley'a Davidsona, modele jak Scout czy Nightster, którego swoją drogą ostatnio testowałem i za jakiś czas pojawi się z nim film na kanale, modele te mogą być traktowane no, nieco z przymrużeniem oka. To jednak duży ukłon w stronę młodszych klientów, osób, które wcześniej nie jeździły na tego typu sprzętach. Dla wielu z nich przesiadka na wielkiego Roadmastera czy Chiefera to byłby przeskok nie do zaakceptowania, natomiast taki Scout jest sprzętem, który naprawdę może się spodobać, będzie potrafił przekonać do siebie wielu użytkowników nakedów czy sportów, którzy szukają dla siebie czegoś innego, chcą nieco zwolnić i cieszyć się drogą w nieco inny sposób. Jeśli chodzi o cenę, to Indian Scout Rogue w takim malowaniu jak nasza testówka zaczyna się katalogowo od osiemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset złotych, lecz nieoficjalnie dowiedziałem się, że można go wyrwać w nieco lepszej cenie, bo dostępność jest już zdecydowanie lepsza niż w poprzednich sezonach, a i zainteresowanych ogólnie wszystkimi nowymi motocyklami nieco mniej. Konkurencja, jaką bym tutaj wskazał, to z pewnością wspomniany już Nightster od Harley'a Davidsona. Tam cena wyjściowo będzie nieco niższa, ale dostajemy też zauważalnie mniejszy i słabszy silnik. Przewagą Nightstera będzie natomiast elektronika, której w przypadku Scouta nie uświadczymy. Konkurencyjny będzie też choćby Triumph Bonneville Bobber. Kosztuje podobnie, dynamika podobna, chyba nieco słabiej się prowadzi, natomiast mimo że to nie fałka, to nadrabia zdecydowanie brzmieniem silnika na fabrycznym wydechu. Dla kogo jest więc ten motocykl? Tak jak już wspomniałem, Scout może okazać się fajnym wyborem, jeśli szukamy swojego pierwszego motocykla tego typu.
Nie przytłoczy nas swoją masą, zapewni sensowne osiągi i nie jest typem motocykla, który naszym kumplom skojarzy się z frędzlami czy lisią kitą. Ktoś, kto chce jeździć stylowo, mieć fajnie brzmiący sprzęt, taki, który pozwoli nam sprawnie poruszać się po mieście, a raz kiedyś spakować się w plecak czy niewielką sakwę i wyskoczyć na weekend za miasto. Jak dla mnie przygoda ze Scoutem była naprawdę przyjemna. Motocykl niesamowicie pozytywnie zaskakuje taką lekkością prowadzenia, dynamiką, fajnym brzmieniem silnika. Ta pozycja to jest też coś, co może się spodobać, a jednocześnie on nadal daje nam poczucie prowadzenia takiego dużego, ciężkiego, prawdziwie amerykańskiego motocykla.
Trzeba przyznać, że ta fałka brzmi naprawdę nieźle. No choć jak dla mnie przydałby się w tego typu motocyklu jakiś głośniejszy, akcesoryjny wydech, żeby jeszcze mocniej zwracał na siebie uwagę. No i ten wydech mógłby też nieco lepiej wyglądać.
Jak zawsze na koniec jestem też ciekaw, jak Wam podoba się Indian Scout. Czy uważacie, że może być on taką fajną alternatywą dla miejskiego nakeda i fajnym sprzętem do użytku na co dzień? Dajcie znać w komentarzach.